Hmm, myślę sobie, czemu gra mi przesiąga dziesięć klatek na sekundę? Po czym sprawdzam, czy może miejsca na dysku mi nie brakuje. Po czym myślę sobie, że faktycznie, przecież jak czemu mam brakować, mam wolne ponad dwieście czterdzieści giga. Po chwili nagle wyskakuje mi komunikat. Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana. Ciekawe, czy będzie jutro udało zaktualizować, sprawdźmy jeszcze. Ostatnia moja próba, jak nie, to się poddaję. Nie będę was tak nudził tym. Bo ten czas, ten czas to jest taki troszkę zrypany według mnie. Znaczy postać strasznie długo śpi. Tak, treningu, którego pewnie nie było. Mamy wojnę z Nordami, fajnie. Wojna... Już myślałem, no to moje Chile na pewno spłonie, bo jest zaraz przy granicy, genialnie. Wania, proszę cię. Wania. Wania. Ej. No. Ej. Ej. No. Ej, ej. Ej. Kurwa. Wal się, skurwysynie. Mam go dość. O, medyk bitewny. Eee, udaję, że co mnie gadałem? Ech, czy zmarnowałem moją szansę pogadania z tym typem ogólnie? Chyba że mam jeszcze pomysł, czekajcie. No dobra, idziemy dalej, ludziska. Teraz zmierzamy ku Suno, żebrać dodatkowe... Żebrać, ja pieprzę, co ja pieprzę. Eee, zebrać dodatkowe jednostki. A następnie ruszymy sobie, no, z powrotem na tereny Khanatu Kęgieckiego. Dokładnie. Odwieź tawernę.
Kęgeckiego, dokładnie.
Murzyn! A! Kto się bił na kompa? Już, won, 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 won. Won mi z kompa, won! Kto jest na moim kompie? Już, mówić.
Znaleziono wirusa.
O kurwa, ten Avast się bez powodu aktualizował. Nie! Wiedziałem, że te piętnaście osób, co mnie na Skype'ie jakieś dziwne linki wysyła, to musiał być wirus. To koniec.
Nie, to ja Duster.
Duster? Nie znam Dustera, to Duster. No to Duster, weź mi wytłumacz, nie znam.
Twój nowy, twój nowy partner do nagrywania.
A ja myślałem, że J J Joker, no. Kuźwa, no. A to się tak dowiodłem, no. Jak ty możesz tak? Wytłumacz się, Duster.
Po prostu znalazłem kilka luk w twoim komputerze i połączyłem się.
No co za murzyn, mamy hakera normalnie, widzicie? Zbejtować go. Zbejtować go na kanale Duster dziewięćdziesiąt sześć V. V tylko się pisze F A W, pamiętajcie. Tak w ramach, żebyś nie...
Fyały.
No, Duster dziewięćdziesiąt sześć F A W.
Tak w ogóle to może przedstawię się twoim widzom, a nie tylko tobie.
To się przedstaw. W ogóle kto normalny kręci, zagrajmy w, w grę jednoosobową z drugą osobą.
No, przedstaw się jakoś, no.
Dobrze, także witajcie widzowie Silverka, ja jestem Duster i prowadzę swój niezwykle popularny kanał na YouTubie.
Dokładnie, Duster niedługo prześcignie w widzach drużynę Camp, a może i nie. Kurde, no nie wiem. Duster, jak sądzisz?
<laughs>
Oni mają chyba widzów pięćdziesięciu już, nie? Tam dzięki temu.
Uda się.
No, pięciu widzów, no to zobaczymy. No to tak, z Dusterem niedługo planujemy rozpocząć jakąś serię typowo gaylogową. Czy ja czegoś nie przekręciłem?
Gej logową. Nie, wszystko jest okej.
Taka, taka niezręczna cisza od ciebie zapadła, czyli coś zjebałem. Game logowa, tak naprawdę w grach takich może jak Minecraft na Tekkicie oraz mm, taka gra znana jako Terraria. Czemu Minecraft? Bo ciężko o grę, w której można game logować w tych czasach. Czyż nie? Bo tak trochę ciężko o game loga.
Możemy w sapera pograć.
O, Let's Play Sapper, zawsze o tym marzyłem, od dzieciństwa. Zawsze marzyłem, ale nie umiem w to grać. <laughs> Jak się w ogóle gra w Sapera, wait, what?
<laughs>
Weź mi to wytłumacz, nie znam reguł tej gry, <laughs> musisz mnie nauczyć.
Jak się... Co... A co to jest saper? Bo ja tak powiedziałem tylko.
Nie wiem, przez całe dzieciństwo grałem w Pasjansa. Nie, nie, tam jeszcze jakaś inna gra była, czekaj, jeszcze odpalę tam wszystkie programy, bo gram w oknie jakby, co? Wszystkie programy... Jak ta gra się nazywała? W szachy nie. Akcesoria, kurde.
Nareszcie wszyscy się dowiedzieli, jak nagrywasz.
No każdy wie, że gram w oknie. Tak jestem magiczny. No, no, no. Fuck, jak to laguje.
Ja nie wiedziałem. <laughs>
Fuck, bo ty mnie nie oglądasz, czarny człowieku. Hmm. A ja grałem w ten stolik!
Jak to cię nie oglądam?
Jak się ten stolik nazywa? Bo nie, bo nie chce mi się wchodzić w te akcesoria. No ten taki stolik typowo t, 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 to jest taki w kasynach.
No, że karty są, tak?
Nie, taki stolik, że nie jest takimi jakby takimi patykami do odbija kuleczkę, ona musi po różnych tych przechodzić.
Po czterech stronach.
No rozumiesz, co chodzi.
E, chodzi ci o
Jak to się właśnie nazywa?
pinballa?
Tak, pinball! Tak, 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 tak. To jest zajebista gra, pół życia w nią przegrałem. Miałem wynik dziewięć miliardów dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć milionów dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Wcale nie szczytowany. A Duster, my tu gadu gadu, a ja tu nic nie robu nie robu, a to jest zagrajmy wy. Więc co sądzisz o tym, żeśmy się pożegnali i wrócili do naszych widzów w piątek? Hm? Dusterku?
Jestem za. <laughs>
Jesteś za, nawet przeciw pewnie. Wiem, że nie mówicie, że czarne jest czarne, a białe jest białe, ale jednak nagramy tą serię po ilu latach?
No, przeciw też. I wstrzymałem się też.
Czy kiedy się pierwszy raz zagadaliśmy? Że mamy coś nagrywać? Z pół roku temu?
Pierwszy raz, kiedy się zgadaliśmy?
A jak? Z pół roku temu?
No gdzieś nawet więcej, w listopadzie chyba.
Aha, no, jakby co to pamiętajcie, jestem bardzo, bardzo punktualny. Jak zadacie do mnie w listopadzie, to spodziewacie się odpowiedzi w listopadzie przyszłego roku. Dobra. O Jezu, morale, morale mi człowieku psujesz, ludzie mi uciekają z armii, ty, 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 ty zły człowieku, ty w ogóle kasy nie dałem do tego do banku, a to szczegół. Dobra.
Najmij sobie murzynów i już.
Ale oni są dobrymi ludźmi, to ludzie polscy. Dobra, czas kończyć. To dziska, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Mount and Blade Warband z modyfikacją Nowa Fabczyzna. Hejka.